Panie i panowie, witam w inboxie. Ja nazywam się Macos i postaram się odpowiedzieć na wasze pytania pozostawione na naszym channelu, pod filmami itd. Jeżeli macie jakieś konkretne pytanie, które chcecie nam zadać, pozostawcie je pod filmem, bądź napiszcie do nas prywatną wiadomość. Gra w tle to Borderlands 2. Pierwsze pytanie dzisiejszego dnia jest następujące. Czy HP Pavilion DV6, dv7 bardzo się grzeje i jeżeli tak, jak temu zaradzić? Kochani, słuchajcie. Moja odpowiedź jest bardzo prosta. Grzeje się jak każdy laptop z mocną grafiką. Ale jest parę sposobów na zapobieganie temu. Ja posiadam HPK DV7, Lolek, współwłaściciel kanału, posiada dv6. Mogę to porównać bardzo szybko. Jego HPK grzeje się dosyć mocno, bardziej niż mój, ale jest to normalne, ponieważ posiadamy taką samą kartę graficzną, a powierzchnia laptopa jest o wiele mniejsza w 15-calowym laptopie niż w 17-calowym laptopie. Druga sprawa jest taka, że używamy oboje takich samych sterowników od Liszkata. Bodajże jest to... Nie chcę teraz skłamać, ale mi się wydaje, że to jest... Tak, już pamiętam, 12.3. Są też nowsze wersje tych sterowników customowych, ale mamy mieszane z nimi doświadczenie, więc to są te, które dla nas działają najlepiej. Dla was mogą być inne, dla nas są takie najlepiej. Dużo osób pisze, że ich HP-ki się przegrzewają. Mnie nigdy nie zdarzyło się przegrzeć laptopa, przegrzeć karty graficznej. Lolkowi tak samo, choć czasami mocno się grzeje, tym bardziej latem, kiedy jest ciepłe powietrze. Prosty sposób, żeby temu zapobiec, jest oczywiście trzymanie laptopa na płaskiej, zimnej, twardej powierzchni. O ile drewno, tak jak mówimy o biurku, nie jest zimną powierzchnią, to jest twardą, płaską i zapewnia odpowiednią wentylację. Problemem takim, jaki ludzie często popełniają, to jest to, że trzymają laptopy w łóżku. W ten sposób niestety nie zapewnimy laptopowi odpowiedniej wentylacji. Co za czym idzie, laptop się zacznie przegrzewać, a nawet może dojść do uszkodzenia karty graficznej, także i procesora, ponieważ jeżeli zastawimy wentylację laptopowi, będzie się on cholernie grzał. A HP-ki są znane z tego, że lubią się trochę grzać. Taka jest prawda i kupując HPK trzeba się z tym liczyć. Ja osobiście używam laptopa bardzo długo, często 8 do 10 godzin dziennie cały czas chodzi, oczywiście nie cały czas gram i nie przegrzałem go. Rzadko nawet go wyłączam, często tylko sleep mode. Jest świetnie, wybudza się i wszystko jest ok. Pomijam, że ja nie używam Switchable Graphics, nie przełączam grafiki na zintegrowaną, tylko trzymam cały czas na Radeonie. A co do zapewnienia odpowiedniej wentylacji, trzymamy go na płaskiej powierzchni, staramy się, żeby był otwarty. No i oczywiście odpowiedni dystans od jakichkolwiek przedmiotów, które mogłyby zastawiać tylnie kratki wentylujące się, a bardziej kratkę wentylującą z boku i z tyłu.
W HP-ku, jak w każdym innym laptopie, może także dojść do zapchania radiatora, całego wentylatora i wtedy może zacząć się grzać. Oczywiście jest to spowodowane kurzem i statyką, która jest w laptopie i w częściach elektronicznych, ale muszę przyznać, że nigdy w żadnym laptopie, który posiadałem, mi się to nie zdarzyło. Wiem, że tak się czasem dzieje, więc po prostu o tym mówię. Wtedy trzeba go przeczyścić, można to zrobić samemu, ale polecam oddać go do serwisu, a jeżeli tym bardziej mamy go na gwarancji, oddajemy go tam, gdzie gwarancja oczywiście go obejmuje. Drugie pytanie, które często się pojawia, jest następujące. Dark Souls Prepare to Die Edition. Czy warto je kupić na PC-ta? Co myślisz na temat portu z konsoli? Jestem ogromnym fanem Dark Souls na konsoli i na PC-cie, na PC-cie nawet więcej. Zaraz to wytłumaczę. Osobiście grałem i na jednym, i na drugim. Ja grałem na Xboxie, no i teraz na PC-cie. Wersja PC-towa jest świetna, jeżeli zainstalujemy jej mod. Mod, który został zrobiony przez bardzo miłego faceta, który po prostu bardzo chciał grać w tą grę w ustawieniach takich, jak się powinno, no i go stworzył. Co ten mod daje? Daje nam to, że możemy ustawić sobie, jaką grafikę chcemy. O ile w grze też to możemy zrobić, to pamiętajcie, że internal rendering, czyli tak, jak gra będzie renderować tekstury, będzie taki, jak jest na konsoli, czyli tragiczny. A jeżeli użyjemy tego fixa, będziemy mogli ustawić taki, jaki chcemy, czyli na przykład Full HD. Albo 720p, albo rozdzielczość, jaką nam się tylko żywnie będzie podobać. Fix jest dostępny na stronie tamtego faceta, o którym mówiłem. Ja podam tą stronę niżej, jeżeli ktoś chce, od razu może tam zajrzeć i ściągnąć sobie najnowszy fix. Jest jego kilka wersji, więc warto poczytać, co jest na stronie. Teraz, czy ten fix jest dobry? Jest świetny. Pytanie, czy gra jest dobra? Bez fixa gra się w nią tak sobie, ale jest ok. Z fixem jest idealnie. Według mnie Dark Souls Prepare to Die Edition na PC z fixem jest najlepszą wersją Dark Soulsów, jaka jest i prawdopodobnie jaka będzie. Bo nie spodziewałem się zobaczyć więcej DLC do Dark Soulsów. A szkoda, a szkoda. Czy warto ją kupić? Warto ją kupić, pamiętając, że nie posiada praktycznie żadnych ustawień grafiki, więc jeżeli mamy mocnego kompa, będzie nam chodzić. Jeżeli mamy średniego kompa, możemy mieć czasem dropy. Jeżeli mamy słabego kompa, no to niestety nam nie pójdzie. Pamiętając też o tym, że Dark Soulsy są skapowane na 30 klatek i nie wyciągniemy więcej, nie odblokujemy tego framerate'u. Framerate jest stałe 30, więc nic więcej nie poradzimy. Co nie oznacza, że 30 klatek, a to pójdzie na wszystkim, bo muszę wam powiedzieć, że testowałem ją na trzech laptopach. Na każdym chodzi dobrze.
Z małym ale. Ok, zacznijmy od tego. Ja gram na grafice na Radeonie HD 6770M 2-gigowej wersji. Gra chodzi bez najmniejszego problemu, nagrywa się także bez najmniejszego problemu. Oczywiście mówimy 30 klatek, bo taka jest skapowana gra. Na GeForce GT555M 2-gigowym gra chodzi także nieźle. Miejscami potrafi się dropnąć do 25 klatek w Blighttown, czyli powrócił ten sam problem z wersji konsolowej, ale no GT555M w Lenovo jest gorszą kartą. Więc podsumowując pytanie o Dark Soulsy, czy warto je kupić, czy są dobrym portem? Są złym portem, został poprawiony. Chodzi teraz dobrze. Czy warto kupić? Oczywiście, jeżeli jesteście fanem tego typu gier, jeśli lubicie często ginąć i lubicie challenge. Pamiętają, że Dark Soulsy nie są aż takie ciężkie, tyle że trzeba wiedzieć, co się robi. Myślę, że tutaj zakończę inboxa. Zapraszam do pozostawiania pytań, tak jak już napisałem, pod bądź na naszym channelu. Jak zwykle, to Macos i do usłyszenia.